Lato to oczywiście okres szlifowania formy, ale też kolejnych cennych doświadczeń. Przychodzi Wam wszak rywalizować w naprawdę mocnym zestawieniu. No i jak z perspektywy dyspozycji swojej obecnej dzisiaj czujesz się, jak Twoja forma?
Tak jak to jest na początku sezonu letniego, przygotowujemy się do zimy, także można powiedzieć, że wracam po kontuzji i formę buduję już na zimę.
Krótko, Kacper Juroszek, drodzy Państwo, poprosimy Dawida Kubackiego. Dawid, złoto Igrzysk Europejskich, dobry, mocny start sezonu w Twoim wykonaniu, choć w nieco nietypowym terminie, bo przecież na przełomie czerwca i lipca Igrzyska Europejskie w Polsce miały oczywiście miejsce. Zapewne wobec tego przyjdzie jeszcze czas na to, by przygotować tą optymalną dyspozycję. Pytanie jednak, czy kibice już teraz mogą zacierać ręce, jeżeli chodzi o te najbliższe konkursy także w Szczyrku?
Dzień dobry. Myślę, że te konkursy, które mieliśmy podczas Igrzysk Europejskich, pokazały, że nawet w tym początkowym etapie przygotowań, kiedy nie wszystko gra, jest poskładane do kupy tak naprawdę, to kiedy przychodzą zawody, no to nie tylko ja, ale my jako cała drużyna, każdy z osobna potrafi się zmobilizować i wykrzesać z siebie 100%. I to działa, więc myślę, że to jest dobry prognostyk. Oczywiście teraz cały czas jesteśmy też w tym cyklu przygotowań, więc no nie wszystko będzie może idealnie, ale na pewno jesteśmy na tyle dobrze przygotowani do tych startów, że z uśmiechem na ustach będziemy mogli walczyć również o te najlepsze lokaty.
No a jeśli jest uśmiech na ustach i pozytywna, dobra energia, to tych sportowych emocji, na pewno wyjątkowych oczywiście, związanych z naszymi zawodnikami nie będzie brakować. Kamil Stoch, drodzy Państwo, można powiedzieć, niejako wraca też do Szczyrku po 12 latach. Odwołujemy się oczywiście do letniego Grand Prix, które miało miejsce w roku 2011 i Kamil, ty masz chyba bardzo dobre wspomnienia z tymi zawodami, bo wtedy miejsce trzecie, medal brązowy. Teraz będzie jakaś poprawka jeszcze?
Dzień dobry wszystkim. No po pierwsze cieszę się, że tu jestem, może od tego zacznę. Jak Dawid też wspomniał, no, ostatnie tygodnie były dosyć dla nas intensywne, dużo, dużo treningu specyficznego. Natomiast no tak muszę trochę dyplomatycznie uciec od tej odpowiedzi, bo rzeczywiście te poprzednie zawody, które tutaj się odbyły, były dla mnie bardzo udane. Trzecie miejsce to był super wynik, zwłaszcza że tak naprawdę wchodziłem w takie dorosłe skakanie. Trzecie Tak. No ale dalej nie działa. No będę mówił głośno. Wtedy trzecie miejsce było dla mnie super, natomiast wiem, że teraz dla mnie ten etap tak naprawdę jest bardzo długi, przygotowawczy. Skupiam się bardziej, żeby przygotować bardzo dobrą dyspozycję na zimę. Natomiast no, postaram się zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby oddawać jak najlepsze skoki.
No i tego się oczywiście trzymamy. Mamy nadzieję na dobre wyniki, jeżeli chodzi o Kamila Stocha. Paweł Wąsek w zeszłym sezonie dobre twoje skoki, jeżeli chodzi właśnie o letnie Grand Prix, miejsce czwarte na koniec, jeżeli chodzi o tę klasyfikację generalną. No i pytanie, czy plan na ten sezon właśnie, jeżeli chodzi o tę część letnią skoków, to minimum powtórka?
Myślę, że powtórka, jeżeli chodzi o przygotowania do sezonu, bo w zeszłym roku udało mi się przepracować całe lato bez problemów, nie miałem żadnych kontuzji, mogłem się spokojnie przygotować do zimy i to też jest ten cel na to lato, żeby faktycznie przepracować porządnie ten okres. Co do samych wyników w lecie, jakby nigdy nie było to moje marzenie. Po prostu chcę startować, chcę się sprawdzać na tle rywali z innych krajów, jak to wygląda, czy idę dobrą drogą.
Aleksander Zniszczoł oczywiście także obecny dzisiaj razem z nami. Ostatni sezon pokazał, że ta forma i dyspozycja Aleksandra Zniszczoła stale zwyżkuje, że jest coraz lepsza. No i jakie założenia, Aleksander, stawiasz sobie właśnie na te najbliższe tygodnie, też patrząc z perspektywy sezonu ubiegłego i tego już pierwszego też startu, który właśnie za tobą?
Przede wszystkim takie cele sobie stawiam, żeby cały czas się rozwijać, żeby nie stać w miejscu i patrzeć w przyszłość, żeby te skoki w moim wykonaniu cały czas stawały się coraz lepsze i dobrze wiem, że jeżeli te skoki będą lepsze, to wyniki przyjdą same z siebie. Tak? Więc nic nie chciałbym bardziej dokładać siłowo, tylko cały czas konsekwentnie pracować nad sobą.
No to oczywiście również życzymy, by ta forma była stale zwyżkująca. Uśmiecha się cały czas tutaj Piotr Żyła. Czas wobec tego również, Piotrek, na twoją odpowiedź. Dzisiaj jesteśmy w Szczyrku, skocznia Skalite. Pochodzisz oczywiście z Wisły. Czy wiemy oczywiście, że energii na co dzień ci nie brakuje. Pytanie, czy kiedy pojawiasz się w Beskidach, kiedy widzisz tutaj beskidzkich kibiców, to jeszcze jakieś pojawiają się dodatkowe pokłady tej energii, jeszcze większa chęć do skakania?
Tak, szczególnie, że turniej kultury beskidzkiej jest, także. <laughs>
Czyli to dodatkowo napędza.
Tak, dokładnie.
A ty miałeś okazję już pojawić się, tak, na którymś z koncertów, na którymś z wydarzeń?
On występował.
Nie, nie.
Znaczy, akurat na występie nie byłem. <laughs>
No to do niedzieli jeszcze troszeczkę czasu będzie, może uda się gdzieś pojawić, ale rozumiem, że tej energii na plackach.
Na plackach byłem, tak, na plackach.
Dobrze, czyli też odpowiednie przygotowanie również tutaj jest. Ale wracając do pytania, rozumiem, że rzeczywiście, tak jak wspominaliśmy, kwestia kibiców tutaj okolicznych, swoich, znajomych, bliskich sprawia, że tej energii pojawia się chyba jeszcze, jeszcze więcej. Pytanie, czy to być może wpływa też jakoś na twoją koncentrację, czy nie ma to dla ciebie żadnego znaczenia?
No na pewno w jakimś stopniu ma. Jest to zawsze taka dodatkowa mobilizacja i dodatkowa taka, można taką dodatkową energię wykrzesać. Ci kibice dodają jednak no, takiej dobrej, pozytywnej energii.
No do tego, drodzy Państwo, na pewno nie zabraknie, ale zresztą jak słyszymy i widzimy, u Piotra Żyły zawsze dobra, pozytywna energia. Uśmiecha się prezes Adam Małysz. Panie prezesie, przed nami oczywiście konkursy tutaj w Szczyrku i to też swego rodzaju przygotowanie do wyjątkowego wydarzenia historycznego, bo przecież już w styczniu w Szczyrku po raz pierwszy w historii zawody Pucharu Świata.
Dokładnie, no będziemy mieć po raz pierwszy turniej polski, czyli Wisła Szczyrk Zakopane. Wszystko w zasadzie w jednym tygodniu, trochę rozłożonym, będzie intensywnie, ale myślę, że też będzie bardzo fajnie. No, skocznia w Wiśle musi przejść modernizację, stąd też próba przed zimą odbędzie się właśnie tutaj już w weekend letniego Grand Prix. No, pogoda jaka pogoda, wiemy, jest zapowiadana, więc miejmy nadzieję, że kibice nas rozgrzeją, a chłopaki zawsze chcą jak najlepiej skakać, także na pewno dostarczą nam wiele emocji.
Spodziewamy się emocji i na pewno skocznia w Szczyrku zda egzamin, jeśli chodzi o to przygotowanie techniczne i organizacyjne względem Pucharu Świata, który czeka nas oczywiście w styczniu.